Witam. W tym filmiku zobaczycie unboxing Sony PSOne. <clears throat> Konsola jest nowa. Dostałem ją właśnie dzisiaj kurierem. No, została ona nabyta przeze mnie za bardzo, bardzo atrakcyjne pieniądze, z czego bardzo się cieszę. No, tak jak już wspomniałem, konsola jest nowa. Kupiłem ją na Allegro. Została ona co prawda odpakowana przez sprzedawcę w celu sprawdzenia, czy działa. To znaczy został podłączony tylko zasilacz i wszystko zostało z powrotem spakowane. Reszta nie była odwijana z oryginalnych folii, więc konsola nie była też używana, więc jest to nówka. No tak. Pudełko co prawda jest delikatnie przygięte i tutaj pobrudzone, ale to niczym nie przeszkadza. Jak pewnie wiadomo, jak zainteresowani pewnie wiedzą, może tak, ciężko jest teraz dostać taki nowy sprzęt, a jeżeli jest oferowany, to za bardzo grube pieniądze na zagranicznych portalach aukcyjnych, takie jak na przykład eBay czy Amazon. Ceny dochodzą do paruset nawet funtów lub też euro, w zależności od kraju, w jakim jest to sprzedawane i w walucie. Poza tym tutaj pudełko widać bez uszkodzeń, ładne, lśniące. Tak to wygląda. Konsola przywędrowała do mnie z Niemiec. No, odpakujmy ją i sprawdźmy, jak to wszystko wygląda. O, muszę sobie tutaj pomóc. Ciężko. Ok. Zasilacz. No, tak jak mówiłem, zasilacz był już odpakowany, bo był sprawdzany. Pad nieodwijany.
Tak, zafoliowane. Kable również zafoliowane. <clears throat> Aha. Rozgałęźnik na euro z kart. Też nie, oczywiście nie odpakowywany. Ulotki i instrukcje. Też zafoliowane. No i konsola. Ostatni raz taką widziałem, <laughs> kiedy dostałem ją na gwiazdkę w 2000, nie wiem, drugim roku. To były czasy. <laughs> Nie ma jak to nowy sprzęt. Co tu mamy napisane? No tak, model SCPH 102 C. Tak. Oczywiście PAL. W systemie PAL europejskim. Może odwijmy pada. Muszę sobie jakoś poradzić z taśmą. Ale jedną ręką jest mi dość, dość ciężko. Jest.
Tak jak widać, pad nie był rozpakowywany. Noweńka. SCPH-110 DualShock Analog Controller. To by było na tyle. Dzięki Wam <clears throat> za poświęcony czas. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.